O Jezu, aż mi ślina leci, bo...
Ja mam cycek.
<laughs> Cicho. Tak dla mnie.
Wanilią silnie pachnie.
Tak. Dzień dobry, moi drodzy. Witamy Was bardzo serdecznie. Kolejny dzień w Bari.
Bari.
Jesteśmy, moi drodzy, w Apulii. Dzisiaj w restauracji Kela Bistrot. Dlaczego tutaj? Tak jak pamiętacie, kiedyś w Portugalii, jak widzieliście filmiki z Porto, to tam też mieliśmy możliwość skorzystania z takiej aplikacji, która się nazywa Fork. I dlatego dzisiaj tutaj przyszliśmy, bo też ta restauracja jest w ramach tego yy, serwisu. Tej aplikacji można tam skorzystać po prostu ze zniżek.
I mamy potężną zniżkę.
Znaczy to też nie, no, w zależności od tego, jakie tam macie yy, zniżki, no właśnie, bo te zniżki są różne, ale to, to nie o to chodzi.
Zniżki. <laughs>
Możecie w każdym razie skorzystać tutaj ze zniżek właśnie w ramach Forku. A to jest talerz przystawek.
Zobaczcie to.
Co tutaj masz, Pawełku, to opowiadaj.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem różnych rzeczy.
Ja sobie spróbuję, bo ja lubię kwiaty cukinii.
Mamy kwiaty cukinii na pewno.
One są chyba nadziewane w ogóle.
Tak, nadziewane są, no. Z serem jakimś. Wyglądają apetycznie bardzo.
Mmm, ale są pyszne. Czuć, że młode, takie świeżutkie. Ja kiedyś robiłam, ale niestety nie umiem tego zrobić. No to jest mój przysmak stracciatella i do tego oczywiście no, ośmiornica.
No właśnie, bo jest stracciatella.
O, fajnie zgrillowana, ale dobra.
Też spróbuję sobie, jak smakuje ze stracciatellą.
Dużo lepsza niż ta, którą jedliśmy wczoraj. W poprzednim filmiku pokazywaliśmy Wam street food, street food yy, yy, apulijski.
Mhm.
Tą ośmiornicę też jedliśmy właśnie w takiej wersji. To się właśnie podaje w bułce. To jest właśnie z rukolą, z buratą i yy, ośmiornica zgrillowana. Uważam, że ta ośmiornica jest lepiej zrobiona.
Ale rzeczywiście, wczoraj była dobra, ale to jest jeszcze lepsza.
Lepsza jest zdecydowanie, bo pachnie grillem, nie?
Mhm.
Tutaj mamy jakieś pulpeciki. Nie wiem, co to są za pulpeciki.
Trochę trzeba przesunąć, żeby było widać.
Mięsne chyba, Pawełku?
No.
Mięsne, tak?
Tak, pulpeciki z mięsa.
A, takie. Krewetki są przepyszne, bo są na sosie aioli na ostro zrobione. Świetne krewetki z pistacjami, tak.
Hmm?
Chrupiące, tak jak lubisz.
A ja wrócę do tego pulpeta.
Pulpety słabe.
Mi bardzo smakuje.
Ale takie yy, grubo mielone, nie?
No, ale bardzo dobre.
Na grubo mielone. A to co to jest, Pawełku, w tej bułce? A to są te sardynki.
Nie wiem.
Właściwie czuć samą tą bułkę. Masz rybę?
Mhm.
Też dobre.
Słuchajcie, ten talerz
Ale tyle jedzenia.
to się nazywa przystawki na ciepło, kosztuje dwadzieścia euro.
No, o to, to zjem całe. To jest chyba z polentą, to jest chyba na polencie.
To wiesz, całe też wezmę to całe.
Polenta też jest tutaj bardzo popularna dla tych regionów.
Tak właśnie, no.
Czyli rodzaj kaszy kukurydzianej, yy, smażonej w głębokim tłuszczu.
Ale to dobre.
Mm.
Chrupiące, odświeżające, bo jest łosoś surowy.
I ostre. Nie lubię polenty, ale ta, jest, ta była dobra.
No i ostatnia rzecz.
Jakiś regionalny serek z figową marmoladą.
Tak. Serek mm, wygląda jak nasz twaróg, ale to jest bardziej chyba
A przypomina mi te portugalskie sery, prawda?
Tak.
Ale nie jest, wiesz co, konsystencję ma jak Filadelfia, ale smak jest taki bardziej wyraźny.
Mhm. Tak.
No.
Mhm. Dobra, co ci najbardziej smakuje?
Krewetki bardzo dobre, ośmiornica bardzo dobra. No i te y, kwiaty. Zresztą wszystko tu jest bardzo dobre.
No ja wam powiem, ja wam powiem, że mi wszystko smakuje.
A i to z polentą też, w ogóle wszystko jest dobre, naprawdę, no.
Wszystko, cały talerz przystawek jest rewelacyjny.
Paweł w ogóle nie lubi tych takich smażonych rzeczy, ale one tutaj nie są jakieś takie bardzo przesycone tym tłuszczem.
Mhm.
Może dlatego.
What meat is this?
Uh, this is uh, pork beef. It's typical from this area.
Pork, okay. And this cheese?
It's uh, uh, fresh tomino. It's for cow, um, cow milk.
Mm-hmm.
Yes.
Mhm.
Cow, okay. Mm-hmm.
And this is um, uh, jam of fiki
Fig.
Figi.
we made.
Mm-hmm.
Mhm. Mhm.
Yes, and pistachio.
Mm-hmm.
Mhm.
Very good.
This is stuffed with uh, sun-dried tomato and mozzarella cheese.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh.
Ah, okay, but it's also, yes, anchovies.
It's anchovies.
Mhm.
Mm-hmm.
Okay.
And then octopus, it's, uh, yes, with the smoked stracciatella.
Octopus we know, okay.
Mm-hmm.
Mm-hmm, mm-hmm.
Okay. Uh, flowers, uh, zucchini flower,
Of zucchini
No, very good.
uh, okay.
Mm-hmm.
with cheese. Mm-hmm.
With ricotta, yeah.
Ricotta and this, everything is delicious.
And uh, thank you very much.
Yes.
Yes.
Mm-hmm. Moi mili, ja już wam chyba opowiadałam o tym makaronie w, poprze- w poprzednim <laughs> odcinku.
Nie, nie w tym odcinku.
Jak nie wiecie, to zapraszam. O historii tego dania posłuchacie. Spaghetti al assassina, czyli o Jezu, aż mi ślina leci, bo sos pomidorowy na ostro. Ja tutaj sobie wzięłam wersję z mulami, ale możecie to pominąć, bo to jest taka wariacja. Ogólnie to się zasadza tylko na tym makaronie. Co jest ciekawe, on jest smażony i on dochodzi w płynie z pomidorów. Nie dodajecie tam żadnej wody, to się po prostu gotuje w pomidorach i przysmażony tylko dochodzi osiem minut chrupiący.
Kurczę, on fajnie, fajnie wygląda.
On jest chrupiący. Chciałam, pan mi zrobił to medium spicy, dlatego że ja nie lubię za bardzo ostrego.
Dla tych, którzy nie wiedzą, średnio ostre.
Tak, no właśnie, przepraszam, średnio ostre. Wybaczcie, czasami...
Słuchajcie, jak my jesteśmy za granicą, mówimy po angielsku, to po prostu nam to wchodzi nam to do, w nawyk.
Serio, ale to tylko dlatego, to nie jest tak, że ja się, wiecie, popis, popisuję, tylko po prostu, no, jak ja zamawiam u pana coś, to ja potem tak po prostu z przyzwyczajenia. No dobrze. No i co, powie, co powiesz?
Bardzo dobry. Chętnie bym zjadł, ale ja czekam na moje danie jeszcze.
Powiem tak, świetnie wyważony smak pomidora, podkręcony chili, ale nie jest to jakoś mega ostre, nie?
Tak, super. Nie, ale jest taki słodycz pomidora czuć.
Słodycz pomidora, tak, słodko-kwaśność pomidora. I fajnie, bo czuć, że to jest makaron smażony. On ma inny smak, no, bo jest taki bardziej twardy.
Zupełnie inaczej smakuje.
O, jakie mule dobre. Idealnie zrobione mule, mięciutkie. Wszystko tu się zgadza. Jak lubicie ostre rzeczy, to to wam na pewno posmakuje, a to jest jeden z klasyków. Ojej, jaka delikatna, taka mokra wręcz.
Ona w tej soli się chyba udusiła, mi się wydaje. Znaczy ona się dusiła w tej soli.
Ale pyszna.
Wszystkie soki w niej zostały.
Taka ryba, ryba.
No.
O, a czy jemy dalej, moi drodzy? Ciągle jesteśmy na obiedzie. Yy, przyszło danie główne. Mianowicie Pawełek sobie wziął rybę dnia, prawda? Ry- rybę z dzisiejszego połowu.
Catch of the day.
Tak.
I był to akurat okoń morski. Słuchajcie, no to, co pan tutaj przygotował, cały spektakl na przebitkach macie, to będziecie widzieć. Ryba była cała pieczona w soli i tutaj na miejscu pan ją przyniósł, spreparował, obdarł nam z tych wszystkich elementów nie do jedzenia. Jak ci ta ryba smakuje?
Czysty filecik dostaliśmy. Czysty filecik. Jest rewelacyjna.
No, jedna z lepszych ryb, jakie jedliśmy. Jest lekko słona, ale nie jest przesolona, mimo tego, że była cała w soli yy, zrobiona. No i oczywiście jest taka, no leci z niej płyn, <laughs> jakby źle to powiedziałam, ale chodzi mi o soczystość tej ryby, no.
No. Tak, jest soczysta. Niesamowita.
No i cóż, moi drodzy, my wam polecamy, wszystko było bardzo pyszne.
Na końcu jeszcze limoncello dostaliśmy.
Tak, yy, bardzo mocne, no.
Mocne jak piorun.
Aha, także, także jak, ma, jak będziecie mieli kiedyś okazję, tuż przy zamku Kela Bistrot, my wam polecamy, a jak jeszcze mówię, jak macie, jak będziecie mogli skorzystać z forka, to na pewno dostaniecie fajną zniżkę.
Bo to domowej roboty. <laughs> Także
My właściwie dostaliśmy pół ceny. Także warto, bo bardzo świeże ryby, bardzo fajne owoce morza, bardzo fajne w ogóle dania na takim wyższym poziomie. To nie jest już, nie jest taka spelunka. No i ceny też takie całkiem w porządku.
za to wszystko teoretycznie, to możemy wam powiedzieć, za to wszystko, co widzieliście.
Ale wszystkiego nie widzieliście, bo jeszcze Mati miał...
E, a nie widzieliście, bo jeszcze, jeszcze mieliśmy ravioli i dodatkowo i jeszcze mieliśmy jeszcze jedną ośmiornicę.
Tak, więc dwa dania dodatkowe jeszcze.
Mm, z piciem, e, ze wszystkim kosztowało nas to niecałe sto euro. Ze zniżkami <laughs> płaciliśmy część jamsami, tak zwanymi pięćdziesiąt euro taniej, więc zapłaciliśmy za to wszystko pięćdziesiąt euro tylko.
Tak. No. Także bardzo dobra cena i bardzo dobra jakość. Polecam. A tu już widzicie zamek.
A teraz, tak, a tu już widzicie zamek, udajemy się teraz na zamek zobaczyć, co słychać na zamku w Bari.
Moi drodzy, tutaj właśnie mamy ten główny zamek w Bari z dwunastego wieku. Co ciekawe, jest taki polski akcent tutaj, ponieważ ten zamek przez jakiś czas należał do królowej Bony. Notabene królowa Bona właśnie pochodziła z tego miasteczka. Właściwie ona chyba nie pochodziła z tego miasteczka, ale tutaj się osiedliła po tym, jak... Bo tutaj też zmarła, tutaj jest pochowana w katedrze Świętego Mikołaja.
No, nie tyle zmarła, co ją otruli tutaj chamy jedne Habsburgowie.
No, została tutaj otruta, <laughs> tak. Natomiast no właśnie jest to taki, taki polski akcent tutaj, bo ona przez jakiś czas właśnie tym zamkiem zawiadywała. A potem ono stało się między innymi więzieniem i koszarami. Zamek jest bardzo taki reprezentacyjny, można go zwiedzać w środku. Jeżeli będziecie mieli ochotę, z trzech stron otoczony był fosą, a z czwartej strony miał dostęp do morza. Także bardzo fajne takie miejsce, można sobie pozwiedzać wewnątrz, jeżeli macie ochotę.
I uwaga, będziemy wchodzić pod takie bardzo ważne miejsce dla mieszkańców i turystów przede wszystkim. Stella, Strada, przepraszam, Strada delle Orecchiette, czyli uliczka woda włoskiego makaronu orecchiette, specyficzny kształt uszek. Panie tutaj same robią ten makaron, możecie sobie kupić pięć kilo za, pięć euro za kilogram.
Tam jest, a tutaj są jakieś...
Nie, to są takie obwarzanki, to są takie ichniejsze, nie, to są takie jak nasze te chrupki, tak, takie chipsy można powiedzieć.
A to też makaron? No tutaj świeżutki schnie właśnie.
A tu schnie makaronik, tak. I tam cała ta uliczka, takie spanie starsze nonny, babcie, właśnie ten makaronik ręcznie tutaj na waszych oczach robią i możecie sobie od razu go zakupić. Są uszy i uszyska. Są uszka, uszy i uszyska. Trzy różne wielkości. No coś te nonny nam się dzisiaj tutaj zwinęły gdzieś. Nie widać, żeby coś robiły. Ach, to się właśnie tak nazywa, taralini. I oni są, one są z różnego, to są na przykład z oliwą z oliwek, z cipolą, czyli z cebulą, to tam macie alla pizza. Różne są smaki. To są takie nasze, jak to się nazywają, yy, nie sucharki, Pawełku, no. Wiesz, te takie, co kupujemy, te takie włoskie, te takie kółeczka chlebowe te.
No, no, no.
No.
I tutaj tak się robi.
O, pani robi, zarabia. Pani zagniata właśnie. No. Jak tak patrzę, ile ona tej pracy tam wkłada, chociaż stwierdziliśmy, że bardzo sprawnie jej to idzie. Ja bym nie ulepiła tak szybko tego makaronu. Część nie można było kupić, tak jak widzieliście, bo jeszcze był za świeży, on musiał sobie wyschnąć. Ale pani nam dała takie małe łóżka. No stwierdziliśmy, że te, że stwierdziliśmy, że te małe chyba będą lepsze niż te duże, chociaż te duże były fajne, bo one były wielokolorowe, pewnie z różnymi smakami by były.
Jeszcze te świeże są miękkie, z tego co widziałem. Tak.
Nie? No ale to co? No to weźmiemy sobie, spróbujemy.
A te, a my sobie sami dosmaczymy.
Dosmaczymy z sosem, tak jest. <laughs>
Słuchajcie, pewnie się zastanawiacie, co my teraz wam pokazujemy. A pokazujemy wam kafeterię automatikę.
Ale to nie tylko kafeteria.
Słuchajcie, możecie tutaj kupić z automatów makarony i te inne rzeczy, które widzieliście u nonny. Plus do tego jeszcze jakieś pesto. Makaron, pesto i macie jedzenie gotowe, tak? No, nie możecie tego podgrzać. Tutaj możecie kupić sobie coś do picia, jak macie ochotę. Tutaj możecie kupić sobie coś na zimno, jakieś lody albo coś takiego.
Ice cream, to są lody. Ice cream.
Tak. Ale tutaj, uwaga, uwaga, tutaj możecie sobie kupić całe flaszki wina.
Więc jak już kupicie sobie ten makaron i pesto, żeby sobie obrobić to kolację, i do tego możecie sobie kupić całe wino.
Kolację zrobić i do tego winko.
E, tutaj są desery pokolacyjne.
Deserek do, po kolacji. <laughs>
Tutaj macie no, jakieś sandwicze, chipsy i takie inne rzeczy. Tutaj macie z kolei automat z kawą. Więc e, zobaczyliście coś takiego, co e, na dobrą sprawę... Patrzysz, czy działa?
No, chciałam zobaczyć, jaka kawa jest, ale coś nie widzę. Touch the screen.
Buy with coś tam i buy with other methods.
Other methods, no dobra. Aha, są, czyli są.
No, no i można sobie kupić kawę.
Czekolada, kawa.
Więc na dobrą sprawę jest to kawiarnia. Takie małe, widzicie, pomieszczenie za nami teraz. A samoobsługowa, coś w rodzaju jak w Japonii, na dobrą sprawę, tam są takie rzeczy dużo.
Samoobsługowa. Dużo automatów, tak. Dużo jedzenia z automatów.
Dużo no to tak tutaj w Bari, miasteczku, na południu Włoch, na południu Włoch również można takie coś spotkać.
No, tak jest. Drodzy, jesteśmy na kawce, siedzimy sobie teraz na deserku, troszeczkę pochodziliśmy, no to czas coś skonsumować.
Tak, ja mam cycek.
<laughs> Cicho.
No naprawdę.
I to, i to zakonnicy.
Zakonnicy, to się nazywa cycek zakonnicy, znaczy nie, pierś zakonnicy, czy cycek, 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 cycek zakonnicy.
Tak, nie, cycek. O.
Słuchajcie, musieliśmy jeszcze raz włączyć kamerę. Kamera nie wytrzymała tego napięcia, <laughs> więc jeszcze raz.
To już wiemy, nie musisz tego mówić po raz osiemdziesiąty.
Biskopt to jest.
Tak, ciasto biszkoptowe z tym ich kremem patissier, czyli kremem waniliowym. Ciastko powinno być rozpływające się, zaraz zobaczymy, jakie ono jest, ale jest, widzę, mocno nadziane, prawda?
Tak.
Tak.
Staram się tu odkroić, ale problematyczne to jest.
Strasznie dziwne, bo w, y, pamiętacie, jak byliśmy w Portugalii, to praktycznie też wszystkie ciastka były nadziewane takim właśnie budyniowym kremem i tutaj jest bardzo podobnie. A tam, tam było jajowym, tutaj jest bardziej budyniowym. Powiedz, jaki to, czy to smakuje ci?
Mm.
Lepsze niż tamto, co jedliśmy te pasticciotto wczoraj? Bo to też z tym kremem.
Jest, nie, to jest jakiś inny krem moim zdaniem.
Znaczy, bo ty miałeś niby...
Bardzo słodki.
No ale co dla ciebie to to wszystko jest za słodkie.
Uuu.
Ojej, słodki, no. Ojej. No on jest jakiś smakowy w ogóle.
Mów do mikrofonu, kochanie, tak?
Halo, smakowy? Mm, smakowy, tak.
Waniliowy chyba, nie?
Ale taki jakby czymś aromatyzowany jak dla mnie.
Wanilią silnie pachnie.
Silnie wanilia pachnie.
No naprawdę.
Dobra, bo muszę odłożyć mikrofon.
Bo mi zaraz to ciastko spadnie na dół.
O Boziu. Mm, okropne to. To nie jest tiramisu. To jest freddo, w sensie semifreddo, bo to jest na pół zmrożone w środku. I to totalnie nie ma smaku tiramisu, mi to nie smakuje, ja tego nie zjem. Bardzo mi przykro, ale no nie zjem tego na pewno.
Mm.
Nie, te, znaczy chcesz to skosztować? To zobacz. Uważaj, bo to jest bardzo zimne w środku i powiem ci niestety yy, złą wiadomość, to jest jeszcze bardziej słodkie niż to twoje ciastko.
Mmm.
Nie, niedobre.
Pyszne. Rzeczywiście, jeszcze bardziej słodkie niż to ciastko. Ale mi to chyba bardziej smakuje, bo to jest inny rodzaj słodkości.
Ale to nie jest tradycyjne tiramisu, bo to jest takie jakby zmrożone. Pan dobrze powiedział, że to jest coś jak semifreddo, czyli takie deser na pół zmrożony, coś a la lody. Być może o smaku tiramisu, ale to tiramisu to, to nie jest moim zdaniem. To jest jakaś wariacja.
Moim zdaniem
Zamienimy się.
to siedzi po prostu w lodówce i dlatego jest takie zimne, ale
Ja tam miałam grudki lodu.
to, to już są grudki soli, te cukru. To jest cukier.
Tak, <laughs> będzie mi tu wpierał teraz. Dobra, zamieniamy się, jest dobrze. Nie wiem, jak ja to zjem, bo wszystko się rozwaliło. Tak. To by było na tyle.
<laughs> Uważaj, bo kapie.
Pozdrawiam.
I moi drodzy, jesteśmy,
Tak, na chlebie z pomidorem. Znaczy nie będziemy nic jedli.
ale prawie.
<laughs> Tak się nazywa, moi drodzy, jedyna miejska plaża w Bari. Taka plaża publiczna. No i tutaj, jak ktoś jest na miejscu, to ma najbliżej do kawałka plaży, piasku i do wody. Jak widzicie, yy, śmiałków nie brakuje. Część ludzi tutaj pływa sobie na, na deskach, mimo tego, że jest stopni dziesięć. <laughs> Część nogi zamoczyła ostro w tej wodzie. Nie wiem, jaka jest zimna, bo nie odważę się pójść. No i cóż, jak będziecie w sezonie, to na pewno warto, a nawet po sezonie, przed sezonem, tak jak my jesteśmy, żeby sobie zobaczyć, pooddychać jodem. Chociaż podobno tutaj dzisiaj jest bardzo złe powietrze. Ale może przy wodzie to nie, bo rozwiewa, nie? Jak myślisz?
Może, może, no.
No, także my wam polecamy yy, tą tutaj miejscówkę. Yy, czy my kończymy odcinek?
Nie wiem, widzowie, kończymy odcinek?
<laughs> Czy idziemy jeszcze na kolację? <laughs> No to dobrze, no to my na dzisiaj dziękujemy.
Kolacja będzie w drugim odcinku wobec tego.
Trochę wam pokazaliśmy Bari i trochę jedzonka. Jak będziecie mieli ochotę, tanie linie lotnicze z Poznania i innych miejsc latają praktycznie co tydzień i można się tu w bardzo szybki sposób dostać. My polecamy i dziękujemy za dziś. Czekajcie na kolejne odcinki. Pa!
Na razie, pa!